Jak tam nocka minęła, jak efekty?
No efekty są jakie są, no widać, pogoda jest nie za ciekawa, wiatr wieje, więc też nie widać, gdzie ta ryba żeruje, tak? Więc próbujemy ewentualnie gdzieś złapać jakiś punkt zaczepienia, jakieś tam ryby żeśmy połapali, aczkolwiek największe nie chcą jakoś się tutaj w ogóle rzucać, nie chcą się łapać na spławiki. Największą, którą mamy, to mamy około 4 kg. No ale z tego co wiemy, tutaj na łowisku nikt większej ryby około 4-5 kg nie złapał, tak?
No to będzie.
Tutaj mamy efekt właśnie kolegi, który metodą, na metodę właśnie próbuje w okolice wyspy zarzucić.
Rzuca na metodę
Bardzo ładnie, ma około tam 5 metrów koło wyspy. No i w ten sposób próbujemy, tak? Nie jesteśmy w stanie tutaj wybadać tego dna, nie wiemy, gdzie ta ryba siedzi, więc metodą prób i błędów plus oczywiście próbujemy te pelety czy kulki różnego smaku, zapachu testować, tak?
różnych firm.
No ale no to mówię, no parę ryb żeśmy połapali, więc czekamy dalej, no jeszcze nie kończymy, jeszcze pogoda nam służy, więc chwilę jeszcze posiedzimy.
Poza tym prawda jest też taka, że spotykamy się tutaj nie tylko po to, żeby łowić ryby, ale też się integrować.
No jak zabawa? Tutaj widzę, że obozowisko zrobiliście sobie, koksownik.
Tak, koksownik, który nam tak no, naprawdę uratował trochę wczoraj skórę, przez to, że było chłodnawo. Zabawa bardzo fajna. Dużo się wieczorem działo.
W ciągu dnia też.
W ciągu dnia też. Ale ogólnie atmosfera jest fajna i przeważnie każdy wyjazd tak wygląda nasz.
Dobrze, jakie plany? Do których zamierzacie zostać tutaj jeszcze dzisiaj?
No, przeważnie zamierzamy w pełne 24 godziny do 17.
Nie no, tak liczę. 17-18 będziemy się zwijać.
17-18 będziemy się zbierali. Może coś jeszcze się do tego czasu uda złowić.
Jak na razie kolega Piotrek nas tutaj przebija wszystkimi rybami, bo jako jedyny złapał 5?
4.
4.
4 sztuki.
I ja jedną, parę spinek było, także no czekamy, jeszcze nie kończymy, także koledze Piotrkowi jeszcze nie odpuścimy. <laughs> Będziemy próbować.
Tutaj dużo osób mówi, że na łowisku są ryby bardzo walczące. Czy możecie to potwierdzić?
Tak.
To prawda, z reguły te walczące to są właśnie dwukilowe, dwuipółkilowe.
2,5 kilo.
Te większe to
Mają totalne odjazdy. No z chęcią byśmy właśnie pokazali, żeby było branie i żeby taki hol nagrać całości, tak? No ale no niestety. Ryba nie człowiek, też nie możemy wyreżyserować, więc szkoda, że teraz nie ma takiego brania, żeby można było posłuchać tego dźwięku, który no karpiarz, a ten dźwięk, to sądzę, że chyba każdy zostaje z ryb, żeby to usłyszeć i mieć tą rybę na haczyku wyholować, tak?
tak, z całej ekipy najszybszym biegającym to jest.
Rudy Bolt.
Rudy Bolt, tak.
Tu jest. O, <laughs> nawet go nie widzisz.
No.
Co jeszcze możemy zapytać, Patryk?
Jakie plany na następny rok?
O, jakie macie plany na następny rok a propos teamu?
Plany. No przede wszystkim głównymi planami to jest większy udział w większej ilości zawodów. Próbowanie pokazania się, więcej wyjazdów wielodniowych, aniżeli tylko jedna nocka.
Krótko mówiąc, więcej wyjazdów nad wodę.
No mam nadzieję, że chłopacy w końcu się przekuszą i będziemy w większym gronie wyjeżdżać, tak?
Albo tylko dzień. Tak.
W tym roku jednak jakieś efekty mieliście, pojechaliście na uroczysko. Marcin tutaj razem z Marcinem Adamczykiem zajęli pierwsze miejsce. Jak wrażenia z tego wydarzenia?
Nie, uroczysko bardzo fajne łowisko, no bardzo duże, tak? Tam jest chyba około 56 hektarów, w miarę równe dno uregulowane, więc tam od 1,5 metra do 80 centymetrów. No fakt faktem, że nam uratowało to, że nie było dużego wiatru, więc co spowodowało, że można było zaobserwować, gdzie ta ryba żeruje i spróbować po prostu do niej dotrzeć i w jakiś tam sposób ją wyciągnąć na brzeg, tak? Co spowodowało też i jakieś tam wyniki, aczkolwiek byliśmy przez pierwsze 24 godziny bez żadnej ryby, czyli byliśmy tak jakby na szarym końcu, tak?
Pochwalcie się, ile teamów wzięło udział, jakie miejsca zajęli, kto w nich był i ile kilo złapaliście.
Znaczy teamów, z tego co wiem, to było 18, Z naszej drużyny były
A z naszej drużyny?
3 teamy.
3 teamy, tak? No i zajęliśmy pierwsze, drugie, trzecie miejsce, no i Piotrek Kowalik wyciągnął też jeszcze Big Fisha, tak? Więc 20 kg. Więc tak de facto no, ściągnęliśmy chyba wszystko, co było dla nas ważne w tych zawodach, no udało się.
Krótko mówiąc, zgarnęliście wszystkie możliwe nagrody.
No zostawiliśmy za najmniejszą rybę.
No.
<laughs>
<laughs>
No dobrze.
Oprócz łowisk komercyjnych jeździcie też na łowiska PZW. Macie jakieś efekty, którymi chcecie się pochwalić?
No nie tylko. Znaczy na razie może nie będziemy jeszcze się chwalić ani nic, jesteśmy w fazie takiego testowania, więc na takich dzikich wodach, więc pozostawimy to, no mówię, my jesteśmy młodym teamem, przynajmniej ja, tak, więc tak de facto dopiero od marca jestem tutaj w teamie, więc myślę, że dopiero za jakiś rok, dwa, coś więcej będę mógł powiedzieć, ale nie chciałbym na razie cokolwiek mówić, większość kolegów chyba na razie też nie będzie nic mówić na ten temat.
Świeżym teamem.
Jedyne, co można powiedzieć, to to, że dzika woda jest na pewno też dużym wyzwaniem dla nas w tym momencie. I tak naprawdę że dobre przygotowanie to też jest klucz do sukcesu na takiej wodzie. Najbliższe plany, no to przede wszystkim jeszcze w tym miesiącu Oleśnikowa Dolina
W październiku, tak?
Finał TCT.
w październiku.
No i tam ośmiu zawodników z teamu startuje. Jak typujecie, kto ma największe szanse?
No ja mówię, że chyba najlepszy będzie miał najlepsze szanse. Okaże się na miejscu, nie będziemy typować.
Nie typujemy, jesteśmy drużyną, także tutaj każdy...
Tak. Ważne, żeby była dobra atmosfera.
Nikt nie wygrywa, nikt nie przegrywa, tak?
Tak.
Dokładnie.
Dokładnie.
Dobra, super.
No i
Wszyscy jesteśmy wygranymi, bo jesteśmy nad wodą.
Dobra, coś jeszcze od siebie. Czy ktoś chce coś powiedzieć, żebyśmy dograli?
Od siebie to tylko tyle, że zapraszamy na nasz fanpage na Facebooku. Jeżeli ktoś będzie chciał nas wyszukać normalnie w wyszukiwarce Trotka Carp Team, wrzucamy tam co chwilę jakieś nowości, jakieś zdjęcia i relacje z zasiadek, także zapraszamy.